Cześć, tu Sylwia. Zapraszam Cię na praktykę jogi skupioną na stabilności, dzięki której zbudujesz mocne fundamenty i poczujesz głębokie uziemienie. Poprzez świadome ruchy i pracę z oddechem wzmocnisz ciało, wyciszysz umysł i odnajdziesz wewnętrzną równowagę. Dzięki tej praktyce zbudujesz siłę, koncentrację i spokój. Ta praktyka to 20. dzień 31-dniowego wyzwania. Możesz ją wykonać jako osobną praktykę lub zacząć wyzwanie od początku. Link znajdziesz w opisie. Zapraszam na matę. Jeśli szukasz wszechstronnych praktyk, to zapraszam Cię do mojego studia jogi online sylwiayoga.pl. Znajdziesz tam pełne praktyki jogi, wyzwania i medytacje. Niezależnie czy dopiero rozpoczynasz przygodę z jogą, czy jesteś już osobą praktykującą, ta przestrzeń pomoże Ci odnaleźć spokój, siłę i balans oraz pomoże w rozwoju własnej praktyki jogi. Do dzisiejszej praktyki będziemy potrzebować kostek, ale nie są one konieczne. Jeżeli masz, to przygotuj, jeżeli nie, możesz też praktykować bez nich. Dzisiaj zaczniemy w pozycji dziecka. Kolana nieco szerzej, palce u stóp połączone. Wyciągnij obie ręce do przodu i połóż czoło na ziemi.
Wykorzystajmy tę pozycję do tego, aby uspokoić się, aby skierować całą swoją uwagę do wewnątrz. Zaobserwuj, jak się czujesz. Zaobserwuj, czy możesz troszeczkę bardziej rozluźnić ciało, rozluźnić barki, rozluźnić biodra, kręgosłup. Oddech zacznij spowalniać. Wydłuż wdech i wydłuż wydech. Poczuj, jak z każdym wydechem ciało nieco bardziej się rozluźnia, opada.
Następnie przez zaokrąglone plecy
unieś się i usiądź na piętach. Połącz dłonie i zacznij rozgrzewać nadgarstki. Kółeczka w jedną stronę, a następnie w drugą stronę. Następnie rozluźnij, połącz dłonie w jednym miejscu i duże okrążenia w obie strony. Zmień stronę. Następnie przejdź do klęku podpartego. Lekko wydłuż lewy bok ciała, przekładając obie ręce na prawą stronę. I tutaj falki kręgosłupa. Na wdechu otwórz klatkę piersiową. Z wydechem przez zaokrąglone plecy usiądź na piętach. I z wdechem przez zaokrąglone plecy wstajesz. Następnie wyginasz kręgosłup i siadasz do pozycji dziecka. Zrób tak kilkukrotnie. Zobacz, jak ruch płynnie przechodzi przez kręgosłup. I połącz ruch ze swoim oddechem. Z wdechem plecy są zaokrąglone, z wydechem plecy wklęsłe. Następnie wróć do pozycji klęku podpartego i zmiana strony. Ręce na lewą stronę, wdech, otwórz klatkę piersiową, z wydechem przez zaokrąglone plecy usiądź na piętach. I teraz z wdechem przez zaokrąglone plecy wstajesz, z wydechem otwierasz klatkę piersiową i siadasz na piętach. Ostatni raz. Następnie wróć do pozycji klęku podpartego. Mocno dłońmi odepchnij się od ziemi i podnieś prawą nogę. Stopa flex. Następnie prawe biodro umieszczasz nad lewym biodrem. Możesz położyć dłoń prawą na palcach i tutaj spróbować złapać równowagę lub prawą dłoń kładziesz na prawym biodrze. Prawy bark idzie nad lewy bark. Przytrzymaj chwilkę.
Długi, swobodny wdech i swobodny wydech. Następnie prawą stopę kładziesz na ziemi, lewą stopę przekładasz do tyłu. Z wdechem prawa ręka wydłuża bok ciała, otwierasz klatkę piersiową w pozycji niskiej dzikości. Chwilkę pozostań tutaj. Następnie prawa noga idzie do góry, przekładasz ją do przodu, zginasz w kolanie i stopę kładziesz po zewnętrznej stronie lewego kolana. Podwiń palce lewej stopy i podnieś się do małego orła. Możesz zostać tutaj, tutaj już jest trochę pracy z równowagą, lub usiądź na pięcie. Z wdechem obie ręce do góry. Z wydechem skręć się na prawą stronę, lewą ręką odpychasz się od prawego uda. Jeszcze jeden wdech i wydech. Wyjdź teraz ze skrętu. Połóż obie dłonie na ziemi i jeszcze raz podnieś prawą nogę. Dodaj do tego lewą rękę, skieruj ją do przodu. Podwiń kość ogonową, zaangażuj tutaj dolną część brzucha. Przytrzymaj chwilę. Weźmy tu wdech. Z wydechem prawa noga idzie na prawą stronę, a lewa ręka na lewą. I kilkukrotnie wdech, wracasz do centrum. Z wydechem do boku. Jeszcze dwa razy. Wdech i wydech. Cały czas prawy bark jest nad prawym nadgarstkiem. Następnie wyciągnij rękę i nogę. Z wydechem połóż dłoń na ziemi. Połóż przedramiona teraz na macie, odepchnij się od ziemi. Następnie palce prawej stopy połóż na ziemi. Wyprostuj również lewą nogę do pozycji niskiej deski. Mocno się przedramionami odpychamy. Podwinięta kość ogonowa, zaangażowane pośladki. Trzymamy chwilkę. Mocna, stabilna pozycja. Jeszcze jeden wdech i wydech. Połóż kolana na ziemi i chwilkę odpocznij w pozycji dziecka.
I druga strona. Wróćmy do pozycji klęku podpartego. Wyprostuj lewą nogę, skieruj ją do tyłu. Stopa flex. Lewe biodro układamy nad prawym. No i dwie opcje. Albo lewą dłoń kładziesz na palcach i tutaj już starasz się balansować, lub lewa dłoń idzie na lewe biodro. Otwierasz klatkę piersiową na lewą stronę. Przetrzymaj chwilkę. Następnie lewą stopę odłóż na ziemi, prawą przełóż do tyłu, angażując pośladki, pchasz miednicę do przodu, a lewa ręka wydłuża lewy bok ciała. Pozycja mała dzikości. Następnie podnieś lewą nogę, skieruj ją do przodu, zegnij w kolanie i stopę połóż po zewnętrznej stronie prawego kolana. Podwiń palce prawej stopy, podnieś się. Zobacz, jak tutaj z równowagą. Jeżeli jest to dla Ciebie ok, usiądź na prawej pięcie. Wdech, obie ręce do góry. Z wydechem skręt na lewą stronę. Jeszcze jeden wdech i wydech. Wróćmy do centrum. Obie dłonie na ziemię i podnieś ponownie lewą nogę. Podwiń kość ogonową, prawa ręka idzie do przodu. Tutaj będzie wdech. Z wydechem lewa noga na lewą stronę, prawa ręka na prawą stronę. Do samolotu. I kilkukrotnie. Wdech, prostujemy. Wydech do boku. Staraj się ustabilizować jak najbardziej ciało. Dobra, ostatni raz. Wdech, prostujemy i wydech do boku. Wróć do centrum, połóż przedramiona na ziemi. Odepchnij się od maty. Podwiń palce prawej stopy, lewą nogę połóż i wyprostuj obie nogi. Podwiń kość ogonową mocno łopatkami. Pracujesz łopatkami, ale odpychasz się przed ramionami od ziemi. Niska deska. Trzymamy chwilkę. Jeszcze jeden wdech i wydech. Kolana połóż na ziemi i chwilka odpoczynku w pozycji dziecka.
Następnie przejdź do klęku podpartego, podwij palce i miednica do góry, do pozycji psa z głową do dołu. Rozchodź troszeczkę psa, zginając raz jedną, raz drugą nogę. Ciągniesz guzy kulszowe do góry, głowa rozluźniona. Następnie z wdechem podnieś prawą nogę. Utrzymujesz biodro prawe zamknięte. Jeżeli potrzebujesz, lewa noga może być zgięta. Zostań sobie tu lub prawą dłoń połóż na palcach pod prawym ramieniem. Postaraj się tutaj ustabilizować pozycję tak, żeby utrzymać równowagę. Następnie prawa dłoń wraca na ziemię. Wdech, prawa noga do góry. Z wydechem przełóż stopę pomiędzy dłonie. Na wdechu obie ręce do góry, do wysokiego wykroku. Podwiń kość ogonową, zejdź sobie troszeczkę niżej na biodrach. Długi, spokojny wdech i swobodny wydech. Następnie kierujesz ręce do tyłu i opadasz w stronę prawej nogi. Lewa noga i kręgosłup względnie w jednej linii. Barki do tyłu i w dół. Poczuj tutaj ciężar ciała na prawej nodze. I kilkukrotnie z wdechem prostujesz ręce, unosisz je, z wydechem do tyłu. Wdech przód, wydech tył. Ostatni raz wdech i wydech. I teraz wdech, ręce do góry. Z wydechem przechodzisz do pozycji krzesła, kierując ręce do tyłu. I tak samo, cały czas ta sama ręka, noga. Lewa noga do tyłu, obie ręce do góry, wdech. Z wydechem pozycja krzesła. Ostatni raz wdech i wydech. Następnie podnieś obie ręce w pozycji Utkatasany, przez chwilkę przetrzymaj. Następnie podnieś lewe kolano w stronę klatki piersiowej. Prawa noga mocno zaangażowana, prawy pośladek aktywny. Długi wdech. Z wydechem lewa stopa flex, kładziesz ją nad prawym kolanem i schodzisz do pozycji czwórki. Miednica w dół, klatka piersiowa otwarta, kręgosłup wydłużony.
Już tutaj powinieneś czuć pracę prawej nogi, prawego pośladka. Następnie unosimy lewe kolano, złapcie sobie teraz za piszczel. Przyciągamy kolano jak najbliżej klatki piersiowej i troszeczkę wyginamy kręgosłup do tyłu. Pracujemy prawym pośladkiem, żeby utrzymać pozycję. Jeszcze wdech. Z wydechem puszczamy. Lewa noga idzie odrobinę do tyłu. Dłonie kładziemy na biodrach. Zwróć uwagę, żeby biodra były równo. Weźmy tutaj wdech i z wydechem pozycja piramidy. Tutaj, jeśli potrzebujesz, możesz położyć dłonie na kostkach. Ważne jest, żeby kręgosłup pozostawał wydłużony. Więc jeśli tego potrzebujesz, to to zrób. Jeśli nie, możesz położyć dłonie na ziemi lub zostawić na biodrach. Jeszcze tu jeden wdech i wydech. Przenieś ciężar ciała na prawą nogę, lewą nogę podnieś. Biodro jest zamknięte, nie otwieramy go. Możesz zostać tu lub ręce skieruj wzdłuż ciała do pozycji wojownika trzeciego. Długi wdech. Z wydechem dłonie na matę, przejdź do pozycji deski. Deska na wdechu, na wydechu schodzisz albo przez kolana lub bez użycia kolan. Wdech, pies z głową do góry albo baby cobra. I wydech, pies z głową do dołu. I to samo na drugą stronę. Podnieś lewą nogę, biodro zamknięte, mocno dłońmi odpychasz się od ziemi. Możesz zostać tu lub lewą dłoń położyć na palcach pod lewym ramieniem. Następnie lewa dłoń wraca na ziemię, wdech. Z wydechem przełóż lewą stopę pomiędzy dłonie. Na wdechu wysoki wykrok. Podnieś obie ręce, podwinięta kość ogonowa. Schodzimy nisko na biodrach. I wdech. Z wydechem ręce do tyłu, pochylasz się w stronę lewego uda. Podwinięta kość ogonowa, zaangażuj dolną część brzucha.
I trzykrotnie wdech, ręce do góry, z wydechem do tyłu. Wdech góra, wydech tył. Ostatni raz, wdech i wydech. I teraz przejdziemy do krzesła. Wdech, ręce do góry. Z wydechem przechodzimy do krzesełka, ręce do tyłu. I ta sama noga, prawa noga do tyłu, wdech i wydech, powrót. I jeszcze wdech i wydech. Ostatni raz. Wdech i wydech. Zostań w krześle, podnieś obie ręce, lekko podwinięta kość ogonowa, oddech pod dolne żebra. Następnie podnieś prawe kolano, zbliż je do klatki piersiowej. Długi wdech. Z wydechem prawa stopa flex, połóż ją nad lewym kolanem i zejdź do pozycji czwórki. Następnie podnieś jeszcze raz prawe kolano, tym razem złap obiema rękoma za piszczel, przyciągnij kolana jak najbliżej klatki piersiowej i wygnij kręgosłup do tyłu, angażując lewy pośladek. Następnie z kontrolą wychodzisz z pozycji, robisz mały krok do tyłu, trzymasz biodra równo, wdech, mostek do góry, z wydechem pozycja piramidy. Możesz zostać tu, możesz położyć dłonie na kostkach lub na ziemi. Zwróć tylko uwagę, żeby kręgosłup został wydłużony. Następnie ciężar ciała na lewą nogę, prawą nogę podnieś, biodro zamknięte, kręgosłup wydłużony. Możesz też dodać ręce, kierując je do tyłu. Chwilkę przytrzymaj. Wdech. Z wydechem dłonie na matę i przejdź do deski. Deska z wdechem, chaturanga z wydechem. Pies z głową do góry z wdechem i pies z głową do dołu z wydechem. Następnie połóż kolana na ziemi i przejdź do pozycji dziecka.
Powolutku wyjdź z pozycji i usiądź w siadzie skrzyżnym. Jeszcze przez chwilkę zamknij oczy. Zobacz, jak się czujesz po tej praktyce. Następnie z wdechem unieś obie ręce, z wydechem dłonie na wysokość serca. Bardzo Ci dziękuję. Namaste.